I być może dusza nas poprowadzi dalej, ale wiesz co, ja mam taką propozycję, żebyśmy ją zabrali na Rado. Jeżeli są kładzione na niej dalej, tam coś energetycznie jest robione, została obrzucona czymś albo cokolwiek zostało jeszcze, to żebyśmy to wszystko ściągnęły, żeby ona była kompletnie czysta i wolna.
Tak, pójdziemy, pościągamy, co jeszcze jest.
Madziu, Agunia teraz zabierze cię na planetę Rado, na wysoką planetę, gdzie pójdziemy wszystko, cokolwiek cię obciąża, jest zrobione na tobie, czy to są klątwy, rytuały, cokolwiek, tam zostanie wszystko ściągnięte.
Dobrze.
Ktoś, kto robi przeciwko tobie, co jesteś obciążona czyjąś energią. Oddaję ci, Agunia, głos. Ty tam jesteś aniołem.
Jesteśmy już tutaj przy wejściu na tą piękną planetę. Wchodzimy już do środka. Jest całkiem fajnie, przyjemnie. Byłyśmy tutaj. Już przed nami pokazują się te taśmy, na które będziemy wjeżdżać. Ty będziesz wjeżdżać. I na początek rzeczywiście przeskanujemy jeszcze raz Twoje ciało, żeby zobaczyć, co jeszcze dzisiaj będziemy mogły zdjąć. I schodzą z góry już te obręcze. I po kolei zaczynamy skanować, zaczynając od przestrzeni Twojej głowy.
Bardzo jest obciążona, Agunia.
Powiem tak, widzę różne rzeczy. Patrzę teraz na rodzaj jakiegoś, nie wiem, śruby wygiętej, przyglądam się jej.
Próbuję jakoś wam może to opowiedzieć, natomiast nie wiem, czy jestem w stanie w ogóle. Przyglądam się w tej chwili takiej śrubie wkrętowi. Obok pokazuje mi się obraz teściowej, to znaczy, że to gdzieś tutaj jeszcze jest z tym tematem związane, natomiast aż podziwiam wygięcie i precyzję po prostu tego, szczerze mówiąc. Nie ma takich śrub u nas
I gdzie ona jej to włożyła?
w głowie, jestem w głowie. Widzę takie wręcz trasy w głowie porobione, którymi to jakby się porusza, więc... No.
To jest jak powtarzający się film, nie? W głowie. Coś o takiej zasadzie.
Tak, tak, tak. Takie, po takiej zjeżdżalni mi non stop zjeżdża i to samo, to samo, to samo, to samo. Nie? Między półkulami teraz jestem jakby precyzyjnie, jeszcze gdzieś tam się zagłębiłam. Też od jakichś, nie wiem, nici, drucików po jakieś dziwne rzeczy. Po prostu prześwietlam tą przestrzeń i to wszystko, co dzisiaj nam się pokaże, pościągamy. To też mi sugeruje po prostu też pewną taką manipulację z zewnątrz tak naprawdę, bo to nie twoje. To jest takie, ktoś tu przytargał to wszystko, widać to. Ślady pozostawiał nawet. Coś zgubił, zostawił, tak jak, nie wiem, złodziej gubi rękawiczkę.
Dzwonił. Chciałam go rozmówić. Przepraszam.
Jesteś bardzo precyzyjnie skanowana, wręcz widzę do kości, widzę esencję w twoich kościach. Trochę wyschła, ale ten proces dzisiaj ją pobudzi do tego, żeby znowu krążyła w twoich kościach. Jestem na wysokości klatki piersiowej, całe plecy.
Pokazują mi się takie przestrzenie w twoim ciele, które no to jest taka typowa ingerencja, którą właśnie na tobie uczyniono. Po prostu widzę całe konstrukty, nawet bardzo głęboko ukryte, bo część jakby się z nich już rozpadała. Teraz pewnie wyjmiemy resztę. Część jakby w tym procesie się już topiła, ale przyspieszymy to. Ale zdecydowanie robione to ręką innego człowieka.
No i jak się masz czuć dobrze, jak cię ma nic nie boleć, skoro tak jest.
No.
Chwileczkę, poczekaj, muszę poczułam kręgosłup, co ty masz na tym kręgosłupie jeszcze.
Może też ma coś powkładane, jakieś gwoździe, jakieś śruby.
Nie wiem, co wyciągam, bo to zaczęło się wyciągać po prostu z tą uwagą, w której jestem, bo przedostajemy się przy skanowaniu do środka, do środka. I zaraz to będzie całkiem wyciągane, natomiast nie wiem, co to jest w ogóle. Ale wydaje się, że jest maleńkie, a po prostu w momencie, w którym zaczynam to ogarniać swoją uwagą, równocześnie zaczynam czuć to w ciele, jakby mi połowę pleców zajmowało i czuję po prostu fizyczny ból. To jest to, co masz w kręgosłupie.
Dobra, miałam to zobaczyć, zobaczyłam, zaraz będziemy wyciągać. Bardziej nie wchodzi, bardziej nie boli, czyli to jest to wszystko. Schodzę dalej. Widzę takie miejsca w ciele, które są w specjalny, rytualny sposób ponacinane, jakby energia ci się cały czas z nich sączyła. Dla ciebie taka prośba będzie, żebyś cały czas ładowała się energetycznie. Jak coś zachwieje tobą, to się ładuj energetycznie, bo to będzie działać na ciebie tak jak plaster, tak?
No.
Że będziesz się przyładowywać i natomiast wręcz rytualny mord mi przychodzi, nie? Bo ty wcieleniowo też ciągniesz całą historię i wiele razy też tak ginęłaś, gdzie kropla po krwi, kropla po kropli krew opuszczała twoje ciało. To jest straszna śmierć i my ją często mamy też wpisaną w siebie i coś takiego u ciebie się w energii też odbywa. Mamy całość, bo już w międzyczasie przeskanowaliśmy całość, natomiast zerkałam na te rodzaje nacięć, bo widzę takie sączenie.
Ona jest osłabiona po prostu, dlatego.
Tak, tam taki rodzaj ostrza jest wmontowany. Tak mi się pokazuje to po prostu, nie? Ale chodzi o upływ, a że niesiemy w sobie dużo, więc od razu się odpala wszystko, co jest z tym związane. Schodzą nam teraz te kwiaty lotosu z góry, będziemy ściągać z ciebie wszystko. Taka rozbebłana trochę jesteś, bo tak tu wystaje trochę, tu wystaje, tam zauważyłyśmy. Zaraz to powyciągamy wszystko. Tam coś ukryte, tu coś wyjęłyśmy jeszcze. Oh. Ja usłyszałam taki śmiech małej dziewczynki tam na tej taśmie teraz. To jest to, co się dzieje z tobą w energii, nie? Ściągają to z głowy ci i już słyszę taki śmiech tej dziewczynki, która przejawia radość po prostu.
Zielony.
Uwalniasz się ze wszystkiego i to jest piękne.
Ściągamy, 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 wyciągam. Już ci mówię jeszcze informacja, która mi przyszła. Ściągamy to wszystko, co dzisiaj się pokazało. Czekaj, doprowadzę to do końca, bo schodzi już teraz po prostu.
I one tam wyciągają.
Te magnesy pracują tak delikatnie, że nie uszkadzają przy tym żadnej komórki, nic nie jest uszkodzone, a wyciągają wszystko i wchłaniają wszystko. Wchłaniają cię. Agnieszka, czy te magnesy też w jakikolwiek sposób tam wpływają na te rozcięcia? Czy ten zielony żel to zakryje?
Wypełnimy zaraz w tym zielonym żelu wszystko. Schodzimy, przesuwamy się dalej i będziemy teraz się kąpać w tym zielonym żelu i on wypełni, poszywa, zregeneruje w pełni całkowicie.
Dobrze.
Domknie proces. Idziemy, już jesteśmy tam.
On uzdrawia.
Mhm.
Taki prysznic z góry, gęsty zielony żel. Możesz sobie go, Madziu, nawet tam wmasowywać, mówię do duszy.
Mhm.
Tak. Wmasowywać, smarowywać, pić, karmić się komórki. Plamy. Jeszcze tam się docieramy elegancko. I wychodzimy. Mamy Gosieńką, ściągam nas.
Pięknie, dziękuję. Podziękujcie proszę planecie Agunia i wracajmy do naszej przestrzeni. Tamtą przestrzeń pozamykajcie. Jesteś, Madziu, uwolniona i oczyszczona ze wszystkiego.
Podziękował dobrym duszom.
<laughs> I te wszystkie
Mamy zamknięte. Madzia sama pozamykała. I to jak?
I jak ją widzisz teraz, kocha? O! No, widzisz, Madzia, jak pięknie pracujesz w energii? Pięknie. A zobacz teraz te swoje plecy. Już jest wszystko ok, zregenerowało się, już nie upływa, nie ma nacięć, nie płynie ta energia. Zobacz to, Agnieszko.
Czuję całe plecy i nie czuję u mnie żadnego bólu. Ból u mnie jest przejawem bólu w tobie. Zobaczysz, co się będzie działo w ciągu najbliższych dni.
Okej.
Bo powinno ci pracować teraz mocno w kręgosłupie i pościągać ci trochę niżej.
Mhm.
Tutaj te partie kobiece, jajniki, tak, bo to też jest kwestia pewnej manipulacji i kręgosłup, to masz takie mocno było obciążone, mocno to czułam, zobaczysz, co się będzie działo. I daj nam informację później, czy gdzieś ci się jeszcze zatrzymało, przeszło w inne miejsce, całkowicie już nie ma, nie?
Mhm. Dobra.
Zobaczysz.
Mhm.
Bo tu taki ten, poczekaj Gosieńko, jeszcze sobie zerknę. Dobra, ja mam sprawdzone, zamknięte, mam całość tutaj.
Super. Boże, bardzo Ci dziękuję.